Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obsługiwać urządzenie do pakowania próżniowego, tak? Firmy Silvercrest z Lidla, tak? Czyli lidlowski sprzęt. Najlepiej kupić go gdzieś tam na promocji, bo co jakiś tam pół roku, co parę miesięcy się trafia, tak? I tak, mamy nasze urządzonko. Do zestawu jeszcze jest dorzucona uszczelka dodatkowa oraz zestaw do rurek do wysysania powietrza z zewnętrznego pojemnika bądź jakiegoś tam innego woreczka, tak? I tak, mamy nasze urządzonko. Tutaj się oczywiście naciska z boku, żeby otworzyć i zamyka. Tak, trzeba docisnąć po prostu po bokach. I tak, mamy 5 przycisków. Pierwszy przycisk służy do samego zgrzewania, drugi przycisk do zgrzewania z wysysaniem powietrza, trzeci do zgrzewania i wysysania powietrza z jakichś mokrych produktów, czwarty z delikatnych oraz ostatni przycisk właśnie, żeby tutaj podłączyć rurkę i wyssać gdzieś tam powietrze z zewnątrz. Czyli ogólnie bardzo proste urządzenie. Tak, w zestawie mamy taką szeroki rękaw. Warto sobie jeszcze dokupić od razu trochę mniejsze. Wtedy mamy w zestawie 3, bo nie zawsze nam jest potrzebny akurat ten duży, tak? Czyli otwieramy maszynkę. Pierwsze, co musimy zrobić, jak kupimy nowy rękaw, no to go tutaj zgrzać, bo niestety on jest niezgrzany, tak? Czyli wkładamy tutaj najlepiej, żeby do pierwszej uszczelki, pierwszej krawędzi uszczelki się nam zgrywało. Zamykamy, naciskamy na guzik. Świeci nam się czerwone światło. Jak już nam zgrzeje, to się zaświeci, zacznie migać, tak? I to już nam pokaże, że już jest zrobione. Jakby nam się świeciło ciągle te światełko, to znaczy, że urządzenie jest uszkodzone i nie można go używać. Wyciągamy, patrzymy tak i możecie zobaczyć, że jest zgrzane. Dobra, coś tu zgrzejemy. Zgrzejemy sobie może tutaj jakieś serdelki. Czyli odcinamy sobie tam odpowiednią długość, zależnie co. Wiadomo, na początku może tam będzie trochę przydługie, ale później za każdym razem trzeba właśnie zgrzewać na początku tutaj tą krawędź.
Fajne urządzonko, jak ktoś tam chce coś zamrozić, tak? Czy gdzieś przewieźć dalej, żeby nam się tak szybko nie zmarnowało. Jest to świetne rozwiązanie. O, mamy tak zapakowane kiełbaski, że tak powiem. Wkładamy. Pamiętajcie, aby tutaj nie za daleko tak tą taśmę umieszczać. Zamykamy i naciskamy na ten przycisk. I już teraz widać, że powietrze nam wyciągnęło, palą się dwa światełka i dwa następnie migają, czyli już oznacza, że wszystko jest gotowe, tak? Otwieramy. Oczywiście później trzeba przeczekać, żeby to trochę ostygło. I mamy nasze serdelki pięknie zapakowane. Można je dłużej trochę przytrzymać. Widzicie, trochę folii za dużo. Dałem tak, ale to nie zawsze wiadomo. Na początku ciężko jest to. Nie jest ciężko, tak, ale zawsze lepiej więcej niż mniej. Żeby później nie było za mało. Tak, i w taki sposób możemy to zapakować. Oczywiście właśnie lepiej kupić mniejsze woreczki, mniejsze i wtedy te serdelki by się tu lepiej nam wkomponowały, tak? W zestawie właśnie tylko otrzymujemy jeden rękaw. Polecam urządzonko, na pewno się przyda w waszej kuchni. Tak, 2 lata, 3 lata gwarancji, tak, więc jak się zepsuje, to na pewno można reklamować, tylko trzymać paragon. Jeśli chcesz zobaczyć więcej moich testów, zajrzyj też na kanał, gdzie mam właśnie sporo takich testów. A na razie cześć.